Bardzo prosimy, kolejne pytanie.
Dobry wieczór. Ja mam takie pytanie. Dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której obecny rząd, wiadomo jaką ma politykę wobec Unii Europejskiej, to wszyscy tutaj znamy. Ale przecież ten rząd nie funkcjonował w próżni. I mam zasadnicze pytanie. Dlaczego po tych 8 latach państwa suwerennościowych, patriotycznych rządów, które miały postawić przede wszystkim wzmacnianie naszej pozycji w Unii Europejskiej, dlaczego ta pozycja uległa osłabieniu? Dlaczego więcej kompetencji przekazaliśmy unijnym instytucjom? Dlaczego zgodziliście się państwo na regulacje dotyczące Zielonego Ładu i na ograniczenie produkcji rolnej w Polsce i w całej Unii Europejskiej pod hasłem właśnie Europejskiego Zielonego Ładu i europejskiej polityki rolnej?
Chyba,
Dlaczego, pozwolę, że dokończę.
Pytanie.
Dlaczego cały ten proces państwa rządów to było jedno wielkie rozmycie się państwa deklaracji o wychodzeniu z kolan, o suwerennej polityce zagranicznej, a praktyką, gdzie w każdych decyzjach, w każdym konflikcie zgadzaliście się krok po kroku na oddawanie naszych kompetencji unijnym instytucjom i na to, żeby unijne instytucje coraz bardziej mówiły nam, co mamy robić we własnym kraju.
Dobra, mamy pytanie.
no właśnie,
Bardzo też... Mateusz, proszę.
ja zacznę. Otóż po pierwsze, nie ma kompetencji takiej, na którą my byśmy, mając możliwość sprzeciwienia się, zgodziliśmy się. Pierwsza konkretna sprawa. Wszystko inne jest kłamstwem. Zielony Ład blokowaliśmy przez 4 lata. Jedyny wyjątek w konkluzjach Rady Europejskiej w historii Unii Europejskiej, grudzień 2019, wpisaliśmy tam, że Polska nie podlega pod te regulacje.
O 3 rano. O 3 rano.
Czy tam o czwartej, po kilku nocach musieli się na to zgodzić. Potem obeszli nas w ten sposób, że podjęli decyzję o głosowaniu kwalifikowaną większością. No to myśmy skarżyli samochody spalinowe, zarządzanie lasami, podniesienie celu klimatycznego ETS. Wszystko zaskarżone. Wszędzie w parlamencie, Dominik wtedy był europosłem, Daniela jeszcze wtedy nie było, zawsze głosował przeciw.
Zawsze.
Ja zawsze na Radzie głosowałem przeciw. Minister naszego rządu zawsze przeciw. Nie powtarzajcie tych kłamstw właśnie tego TVN-u i tych innych, którzy w ten sposób przedstawiają rzeczywistość. Fakty są zupełnie inne.
Głosowania. Głosowania. Ja myślę, że...
Następne. Zobaczcie na głosowania. Tak jest. Zobaczcie następną rzecz. Kompetencja w zakresie nielegalnej imigracji.
2018 rok, wcześniej był już pakt migracyjny. Wszystko obowiązywało. Postawiliśmy się tak, że wpisaliśmy znowu razem z Viktorem Orbanem i z Andrzejem Babiszem. Tylko we trzech. I moja skromna osoba. Wpisaliśmy do konkluzji dobrowolność i jednomyślność. Wszyscy inni się zgodzili. Od tamtego czasu do końca naszych rządów nie było paktu migracyjnego. To jest cofnięcie się? Odwrotnie. Narzuciliśmy to Unii Europejskiej. O czym pan w ogóle mówi? Bezpieczeństwo i siła polskiego przemysłu i przemysłu obronnego. Jak żeśmy zrobili to wbrew intencjom tych, którym żeśmy to zabierali. Przecież 5 minut temu powiedziałem, zabraliśmy porty, a Daniel chciał wyrwać kawałek chemii Niemcom. Tak.
Taka jest prawda.
I komuś się to nie podobało.
Ale wyrwaliśmy.
Jest jeszcze jedna rzecz.
Konkret, konkret. Dominik.
Jeszcze, a to ty.
Jest jeszcze jedna rzecz, od której w ogóle powinniśmy zacząć tą dyskusję. Po pierwsze od głosowań. Każdy może je sprawdzić na stronie internetowej. Nie było nawet jednego głosowania, w którym zgodzilibyśmy się albo na Zielony Ład, albo na nielegalną migrację, albo inne idiotyzmy. Wszystkie głosowania, oddanie suwerenności to już w ogóle nie ma o czym mówić. Kto mówił i kto ostrzegał przed 265 zmianami traktatowymi w 65 obszarach? Ja. I Saryusz-Wolski. Prawo i Sprawiedliwość. I mówiliśmy, że są to zagrożenia, ale to, że pan przyjmuje, w mojej ocenie, no istnieje taki błąd logiczny, bo pan uważa, że my mamy do czynienia z partnerami, a my mamy do czynienia z Qatargate, z największą aferą korupcyjną w Parlamencie Europejskim. Mamy ludzi takich jak wiceprzewodnicząca parlamentu, którą zatrzymano z walizkami pieniędzy.
A Reynders?
A Reynders?
Pranie brudnych pieniędzy. Ten, który nas pouczał o praworządności, prawda?
Więc problem polega na tym, że gdybyśmy zakładali, że mamy do czynienia z partnerami politycznymi, z którymi co prawda konkurujemy, ale chcemy budować wielką Europę i traktujemy się po partnersku, to moglibyśmy faktycznie mieć pretensje, ale biorąc pod uwagę to, że mieliśmy do czynienia z przypadkami wiceprzewodniczącej, ostatnio policja wjechała do siedziby EPP. Pierwszy raz w historii jest oskarżenie korupcyjne w trakcie kampanii wyborczej prawej ręki Webera. No z gangusami musimy pracować, tak się zdarza, mówiąc wprost, i nie można ich traktować jako partnerów, którym można ufać, tak?
Tak. A jeszcze jedno, proszę pana, jeszcze jedno, bo muszę dołożyć.
To też bardzo ważne.
Proszę pana, gdybyśmy się na to zgodzili, co pan mówi, to gwarantuję panu, żebyśmy rządzili.
Nie przeszkadzałoby Niemcom.
Gwarantuję panu, żeby Ursula von der Leyen pieśni pochwalne pisała. Powiem wam jeszcze jedno. Pamiętacie mafię paliwową? Pamiętacie, że w ciągu jednego roku wzrosła 45% sprzedaż oleju napędowego, 25% paliwa? A wiecie, skąd część tej mafii paliwowej było? Z kierunku niemieckiego. Tak. Skądś musiała te paliwa wjeżdżać przez granicę. I wy teraz karmicie się propagandą, mówiąc, że to my byliśmy na kolanach. Nie. Myśmy budowali polskie interesy. Na koniec chciałem rafinerię w Niemczech kupić. I wy nam mówicie, że myśmy budowali, słuchajcie, więc mam tysiące przykładów, ale następne pytanie.
Daniel, mamy czas jeszcze na dwa pytania, Daniel, widzicie.